Kraje i obyczaje. Monika Stachura, redaktorka naczelna magazynu Sens. W drugim sezonie podcastów zabieram Państwa w kolejne podróże. Rozmawiam z osobami, które znają te destynacje jak własną kieszeń. Materiał sponsorowany przez Biuro Turystyki ZNP Logos Tour, które oferuje wyjazdy kulturowo-poznawcze na 7 kontynentów, spełniając marzenia o poznawaniu świata. Wyjątkowy standard, indywidualne podejście oraz unikalne atrakcje sprawiają, że egzotyczna przygoda jest na wyciągnięcie ręki. Więcej informacji na logostour.pl. Kraje i obyczaje. Monika Stachura, redaktorka naczelna magazynu Sens.
Wojciech Ganczarek.
Dzisiaj w naszym cyklu podcastów Kraje i obyczaje przenosimy się po przekątnej właściwie w stosunku do Polski, bo na sam kraniec prawie, że sam kraniec półkuli nie, ale w stronę bieguna południowego, do Ziemi Ognistej. I to jest takie miejsce, które jest wspólne dla Chile i Argentyny, prawda, z tego co wiem. Byłeś tam i jakie to brzmi zupełnie magicznie, Ziemia Ognista, wydaje się wręcz, że to jest takie mityczne miejsce, a ono istnieje naprawdę.
Tak, nazywa się Ognista, chociaż jest tam bardzo zimno. Bo rzeczywiście odległość od bieguna nie jest już duża, wystawione na wiatry, deszcze. No i to jest wyspa w ogóle, to czasami nie zdajemy sobie sprawy, bo to wydawałoby się, patrząc na kontur kontynentu, że to jest część, ale de facto to jest wyspa.
No tam cieśnina Magellana, tak? Prawda, ona dzieli od kontynentu.
Dokładnie. Tak, tak. W przypadku Argentyny ta część ziemi ognistej jest najmniejsza prowincja i ona nazywa się Ognista, bo tam kiedy ludność miejscowa pływała na kanu, na łódkach, no i tam jest wilgotno, ciężko rozpalić na nowo ogień, no to wozili ze sobą żar, żeby mieć zawsze już żarzący się ten początek na ognisku. Jak gdzieś dopływali, to zapalali już od tego, nie? Natomiast no niestety pod koniec XIX i na początku XX wieku, czyli bardzo niedawno, warto zwrócić uwagę, nie? Że no wtedy odbyła się ta inwazja Argentyny jako państwa na to miejsce, no i większa część tej ludności została zlikwidowana.
Mhm. A kto tam był? Co to było? Co to były za ludy?
Dziamana. Aha. Znaczy jeszcze nie jest tak, że ich całkowicie już nie ma, nie?
Mhm.
Jeszcze są, natomiast bardzo niewielu niestety.
Mhm. Mhm. A wiesz, jak się nazywa Ziemia Ognista w ich języku? Czy to jest...
To już jest, wykracza poza moje możliwości w tym wypadku, tak.
Okej. Tam jest od bieguna bardzo niedaleko już nas dzieli, prawda? To są najbardziej wysunięte na...
A nie, no w cholerę jasną daleko. Znaczy <laughs> <laughs> Nie wiem ile tam tych tysięcy kilometrów, ale jest jeszcze kawałek.
Tak? <laughs>
Natomiast no tak, no jest to, mówi się, określa się Ushuaia mianem najbardziej na południe wysuniętego miasta na świecie, co no nie do końca może, znaczy, żeby to było prawdą, to musimy się umówić, jeśli chodzi o wiele rzeczy, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
Bo to nie jest najbardziej na południe wysunięta populacja, bo bardziej na południe jest Puerto Williams w Chile, po drugiej stronie kanału Beagle'a.
Mhm.
I też to nie jest najbardziej na południe wysunięta miejscowość Argentyny, bo najbardziej na południe jest Puerto Almanza.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o duże miasta, do których można dojechać drogą asfaltową, tak, to Ushuaia.
Mhm. Właśnie chyba tam w Ushuaia się kończy asfalt, tak?
<laughs>
To jest tak, że tam się chyba już ta autostrada kończy, czy jakoś droga, no nazwać to trudno.
Droga, trudno powiedzieć autostrada, tak? Droga krajowa numer 3, która wiedzie z Buenos Aires.
Mhm.
Tak, jeżeli spojrzymy na mapy, pomyślimy, że to pewnie jest autostrada.
Mhm. Mhm.
Tak by to mogło, można by wnioskować, natomiast jest to dość wąska droga jednopasmowa.
Mhm. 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 A powiedz miasto, jak samo to miasto wygląda według to naszych standardów? To jest po prostu duże miasto, czy to?
Ushuaia?
Tak.
Tak, to jest dość duże miasto, trochę przemysłowe w pewnym stopniu, chociaż Rio Grande jest bardziej, bo w Ziemi Ognistej, w tej części argentyńskiej, w całej prowincji, czyli tak jakby w województwie, istnieją w ogóle tylko 4 miejscowości.
Mhm.
Nie? W całej, największe jest Rio Grande, a potem jest Ushuaia, Tolhuin i właśnie Puerto Almanza, nie?
Mhm. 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 Mhm.
No i nie pamiętam dokładnie w populacji, około 50 tysięcy powinna być Ushuaia, mniej więcej.
Ale tak bym chciała, żebyśmy ja i myślę może słuchacze wyobrazić sobie, jak to miasto. Argentyna nie jest kierunkiem, bo mimo że się kojarzy tak najbardziej z Buenos Aires i milongami, tangami, to w Argentynie dużo bardziej interesująca jest przyroda, tak?
No to zdecydowanie. Ludzie, którzy jeżdżą do Patagonii, do Ziemi Ognistej, do Santa Cruz, czyli ostatniej prowincji też na południu kontynentalnej Argentyny, czyli tam gdzie jest Calafate, Chaltén, Fitzroy i tak dalej.
Mhm.
No jeździ się tam przede wszystkim z zapatrzeniem właśnie na góry, lodowce, jeziora, na przestrzeń. Nie? Bo to jest ogromna przestrzeń, ogromne puste przestrzenie. No, prowincja Santa Cruz ma gęstość zaludnienia jeden mieszkaniec na kilometr kwadratowy, czyli 128 razy mniej niż Polska, nie? Żeby mieć jakieś wyobrażenie, jak to wygląda. No, stoimy po środku i to jest no, step po horyzont właściwie, nie? Więc coś takiego, co no, trudno byłoby znaleźć w Polsce jakiś odpowiednik może, nie? Czy nawet w Europie.
Znaczy myślę, że w Europie nawet, prawda, też trudno, bo to są takie przestrzenie i to rzeczywiście jest tak, jak po horyzont nie widzisz człowieka, nie widzisz zabudowy, tylko pustka, pustka, pustka.
Mhm. Tak. Zazwyczaj, znaczy w stepie, nie?
Mhm.
No można wyróżnić, jeżeli mówimy o prowincji Santa Cruz, czy Chubut, czy Rio Negro, one są wszystkie dość podobne, dość analogiczne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Rozciągają się od gór po Ocean Atlantycki, więc te skrajne Te dwa regiony, czyli na samym wybrzeżu i pod samymi górami, tam jest trochę inaczej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast cała ta centralna część, ta stepowa, no to rzeczywiście to jest ten step po horyzont. Czasami jakieś wzniesienia tam, ale tak, no dużo pustki przede wszystkim. Częściej spotyka się, no jadąc drogą, ja akurat jechałem rowerem wielokrotnie, no częściej się spotka przypadkiem guanako czy pancernika niż człowieka. Nie?
A tak powiedziałeś o stepie, ale też wspomniałeś o lodowcach, o tym zróżnicowaniu. To właściwie coś, co by się, no tak pomyślę, że to nie jest taka rzecz, że się akurat kojarzy lodowiec z Argentyną. Znaczy, jeśli ktoś już wie, no to kojarzy, ale to nie jest... A tam są bardzo duże lodowce, prawda? I tam są nawet... To lądolód, no właśnie.
Tam jest nawet lądolód. Tam jest nawet lądolód, czyli ten lądolód patagoński południowy, dokładnie to się nazywa, no to jest największa w ogóle masa lodowa poza biegunami.
Mhm.
Największa na świecie poza biegunami, nie? No i to jest tak dużo bieli.
I to robi wrażenie?
<laughs> Dużo, dużo lodu. Oczywiście trudno to zobaczyć jakby naraz, nie? No bo to jest gigantyczna powierzchnia, natomiast można się zbliżyć jakby do skraju tego lodowca w różnych miejscach zresztą.
Mhm. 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 Mhm.
Najbardziej znany jest ten Perito Moreno, który jest jedną z odnóg.
Mhm. Mhm.
No jest jedną z odnóg, którą akurat tak się składa, że widać dużo naraz.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast cały lądolód jest oczywiście dużo, dużo, dużo większy. No i można też dojść do innych odnóg, prawda? No bo wyobraźmy sobie ten lądolód jako taką plamę lodu wielką, gigantyczną, rozciągającą się na dziesiątki kilometrów, która spada takimi odnogami w kierunku stepu, w kierunku przedgórza. No i w różnych miejscach możemy jakby zobaczyć te
Te macki.
końcówki, te macki, tak.
Właśnie wspomniałeś Perito Moreno i doczytałam się, nie wiem, znaczy myślę, że to jest prawda, że to jest największy, chyba jeden z największych zbiorników wodnych na świecie. Znaczy w tym kontekście, jak mówi, że lądolód, to może.
No to on jest częścią tego całego lądolodu.
Mhm.
Nie? No i potem z tego lądolodu rodzą się dwa duże jeziora, akurat z tego konkretnie rodzi się Lago Argentino i Lago Viedma, to są sąsiadujące takie jeziora polodowcowe, lodowcowe, turkusowej barwy, nie?
Mhm.
To co wynika z właśnie starcia, z procesu tarcia lodu o skałę.
Mhm.
Właśnie to ten proces, te opiłki, można powiedzieć, nie wiem technicznie jak to się nazywa, geologa trzeba by zapytać. No z tego procesu barwią wodę na taki turkusowy kolor, którego może byśmy oczekiwali bardziej, nie wiem, na Karaibach niż w Patagonii, prawda?
Mhm.
I potem cała rzeka, która wypływa z tego jeziora, Rio Santa Cruz, tak jak nazywa się też prowincja, też ma taki cały kolor. Czyli potem mamy no dość bajeczny właśnie ten widok stepu, gigantycznego stepu, który jest taki żółto-szary. No i ta turkusowa rzeka, duża, szeroka rzeka o mocnym przepływie, dużym przepływie, płynąca do Atlantyku.
I powiedz, on przez cały rok ma taki kolor, jezioro, i czy to są jakieś takie okresy, kiedy szczególnie jakby ten lodowiec jest podcinany, bo czy tam chyba są takie jakieś zjawiska, prawda?
No z grubsza przez cały.
Jakiegoś podcinania trochę lodowca.
No on się kruszy stopniowo, tak, i tam... No i też jest też problem z tym związany, bo obecnie się tam buduje zaporę. Jest próba zainstalowania zapory wodnej, elektrowni wodnej, zapory elektrowni na rzece Santa Cruz. No i to jest problematyczne, no bo wyobraźmy sobie to cały ten, mamy ten zestaw lądolód, spływające lodowce, kruszące się, opadające, no i dwa jeziora, które z tego powstają i z których potem wychodzi ta rzeka.
Mhm.
Prawda? Jeżeli my podniesiemy poziom wody, no bo stawiamy zaporę, podnosi się poziom wody w całym tym systemie i podmywa właśnie jeszcze bardziej ten lodowiec. Co się stanie? Naprawdę nie wiadomo. <laughs> Ale może stać się coś złego. Znaczy, że będzie to przyspieszał po prostu poprzez podniesienie się poziomu wody, który oczywiście ma temperaturę większą niż zero, będzie się przyspieszał proces topnienia, zwiększy się ilość wody i ta tama pewnie się zawali. Zresztą przy próbach jej postawienia już się zawaliła kilkukrotnie, więc nie wiem, co się z tym dalej będzie działo.
No to znaczy może nie mamy się czym niepokoić, bo ona jednak nie powstanie, <laughs> koniec końców.
<laughs> Jest to prawdopodobne.
Od Chile sąsiadującego Argentynę dzielą Andy i wydawałoby się, że to jest jakaś taka naturalna przegroda, natomiast tam zostały nieuwzględnione to trochę jak w tych różnych podziałach postkolonialnych zostały nieuwzględnione powiedzmy relacje lokalne, mieszkańcy, tak?
Mieszkańcy.
I tam, tak, chodzi mi o to, że dobrostan rdzennych ludów i tam chyba też mamy taki problem, prawda?
Mieszkańcy nie zostają.
Między Chile a Argentyną.
Dokładnie tak. Ja to lubię porównywać z historią Polski, bo to może wtedy Polakom nam jest łatwiej to zrozumieć, czy też może współczuć, nie współodczuwać tą sytuację, a może w ten sposób. No bo my mamy naszą historię związaną z XIX wiekiem, kiedy właśnie terytorium Polski jest podzielone między trzy mocarstwa, albo w dobrym przybliżeniu dwa, prawda, no bo te trzecie powiedzmy, że wzięło trochę mniej. Więc mamy te dwa <laughs> mocarstwa, które z grubsza rozbijają terytorium zamieszkane przez Polaków na pół. No i to się zdarzyło w Dla Mapuczów, czyli tej ludności, która zajmuje właśnie, zamieszkuje południowe Andy, po obu stronach tych gór. No i właśnie, przyszło pod koniec XIX wieku, mówimy o roku 1880 mniej więcej, tak ze strony chilijskiej, jak i ze strony argentyńskiej, no, odbyły się inwazje, konkwisty, podkreślam, konkwisty już tych państw Chile i Argentyny, nie konkwista hiszpańska, tylko konkwista Chile i Argentyny na Patagonię, no i ustala się granice właśnie wzdłuż wierzchołków, rozbijając terytorium Mapuczów, no i potem oni przeżyli, zostali dotknięci, zostają dotknięci cały czas dyskryminacją, którą znów możemy gdzieś tam porównać może z wspomnieniami z czasów zaborów, nie? Czyli na przykład tam klęczenie na grochu czy na soli w szkole za mówienie w swoim języku. Taki intensywny proces hispanizacji w analogii do germanizacji czy rusyfikacji, nie?
Chciałabym trochę wnieść radości do naszej rozmowy a radość, czyli wino. Mamy słynne argentyńskie wina i mamy Mendozę jako największy, znaczy region, tak? To też wielki region i wielkie, wielkie winnice.
Jeden z regionów rzeczywiście.
Jeden z regionów, tak.
Te wino to warto wspomnieć, bo zawsze się mówi Mendoza, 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 ale tych regionów, gdzie winogrona się uprawia i wino się robi, jest więcej. W szczególności północ Patagonii też. Rio Negro, Neuquén, niektóre miejsca w prowincji La Pampa i dalej na północ La Rioja i San Juan. San Juan zwłaszcza polecam. Natomiast tak, najbardziej znana jest Mendoza. I Mendoza będąca takim regionem, jeśli chodzi o prowincję, czyli to podział administracyjny, jest taką prowincją graniczną, w tym sensie, że właśnie ze starą kolonizacją i też właśnie z tym procesem uprawy winorośli i robienia win jest związana właściwie skrajnie północna Mendoza, ten najbardziej północny skrawek, natomiast cała reszta, południowa, centralna Mendoza została właśnie podbita i dołączona tej prowincji pod koniec XIX wieku, nie? O czym mówiłem. I to jest, jeżeli ktoś się wybiera do Mendozy na wakacje, <laughs> może być prawie pewny, że nie będzie padać. Jeśli mówimy zwłaszcza o tych częściach stepowych, no to tam są opady rzędu 200 mm rocznie. Przy dużo większym nasłonecznieniu niż w Polsce. Nie? W Polsce mamy rzędu 600 mm, 3 razy więcej i mamy dużo mniejsze nasłonecznienie, więc to się czuje bardziej tu. Natomiast tam 200 mm to tak jakby nie padało w ogóle. Więc polega się na tej wodzie, która spływa z gór.
Mhm.
Tą wodę się kanalizuje, z rzek się wprowadza w kanały i potem są takie sytuacje, że widać rzeki, nie jedną zresztą, tych rzek jest więcej, których już nie ma, bo zostały <laughs> całkowicie wypite, spożytkowane, wypite przez te plantacje winorośli. Nie?
No i tak, słońce, winorośla, wino, tak, Mendoza, Aconcagua, góry.
A powiedz jeszcze, czy, to znaczy, bo wspomniałeś tu o wysuszaniu rzek, czy to jest, oczywiście to jest daleko od pustyni Atacama, która jest wskazywana jedno z najbardziej suchych miejsc na świecie, ale czy tam też w Mendozie jest, w ogóle w Argentynie jest problem suszy, znaczy ryzyko suszy jest duże?
Oczywiście istnieje klęska suszy <laughs> w wielu regionach, bo tak jak powiedziałem w przypadku Mendozy, tak właściwie trudno mi podać liczby, ale tak mniej więcej rzucał, no, na pewno powyżej połowy, a być może nawet 2/3 terytorium. To są miejsca, gdzie pada na tyle mało właśnie, że trzeba polegać na tej wodzie lodowcowej, wodzie, która spływa z gór. Więc jest kluczowe z tym, co się dzieje w tych górach teraz. Co my robimy, jak ta woda spływa? Co my robimy? Czy my ją zaraz zatrzymamy tam i tylko na przykład zużytkujemy na winnicę? Czy puścimy ją dalej, żeby na przykład sąsiednia prowincja mogła pić wodę? I to może brzmieć jako przesada, ale akurat to jest realny <laughs> problem, bo akurat Mendoza wypiła całą rzekę Atuel i tej rzeki nie starczyło dla kolejnej prowincji, czyli prowincji La Pampa. Tam w prowincji La Pampa nie ma ani jednej rzeki. Terytorium znowu wielkości, no trochę mniejsze od Polski, ale porównywalne, w której nie ma ani jednej rzeki. Znaczy proszę sobie wyobrazić, ile tutaj mamy rzek, nie wiem, wyjeżdżamy, jest Narew, jest Bug, jest to, jest tamto, już nie wspominając o wszystkich strumieniach jakichś pomniejszych, a tu mamy całe wielkie terytorium, długie na kilkaset kilometrów, gdzie nie ma ani jednej rzeki. Więc zdecydowanie no, kwestia wody w Argentynie, w południowej i północno-zachodniej Argentynie, czyli tu, gdzie mówiliśmy właśnie tam Santa Cruz, Mendoza i wszystkie prowincje po drodze, wszędzie temat wody jest tematem centralnym. Absolutnie.
I to się przenosi na ekonomię, czy też to się przenosi po prostu na życie ludzi już, to już jest taka skala?
No to się przenosi na przykład na takie sytuacje jak, żeby zapodać jakąś sytuację, jakiś przykład z życia codziennego, zejść na skalę mikro, nie? Miejscowość się nazywa Nahuel Niyeu, jeśli dobrze pamiętam, w prowincji Rio Negro. No i jest woda przez 1,5 godziny dziennie. Nie? Jest takie źródełko na górze, gdzie woda zresztą nie jest najlepsza, bo ma trochę arszeniku. No i on tam skapuje, skapuje, skapuje przez cały dzień, przez całą noc. O 12 otwiera się zawór, płynie woda do miejscowości, można sobie wtedy zrobić pranie, można wtedy zgromadzić do bidonów. No i za zależności ile nakapało, za godzinę, za półtorej godziny się kończy w ogóle, nie? Więc no to może jest trochę skrajny przypadek, nie jest tak, że tak jest wszędzie i tak dalej, ale no, dzieją się takie rzeczy. To jest przypadek jak najbardziej realny.
Mhm.
Nie, Aguada Cecilia nazywa się, Aguada Cecilia to było, tak. Nahuel Nizieły jest kawałek dalej.
Okej, <laughs> dobrze. A powiedz, gdybyśmy jeszcze poszli dalej, bo zaczęliśmy od tego, że to jest dosyć na południu, ale zimno, ponieważ druga półkula. Jakbyśmy poszli dalej ku północy, to jak się zmienia klimat w Argentynie?
No bardzo się zmienia. Znaczy mówimy o jakbyśmy Argentynę wzięli do ręki, położyli tutaj w Europie, to by się rozciągała od Portugalii po Białoruś. Nie? Tylko że tutaj ten akurat przykład jest w poziomie, a ona jest w pionie. Nie? No ponad 4000 km długości, więc nawet sama Patagonia, tak się mówi Patagonia, jakby to był jeden region, ale znowu między tą ziemią ognistą, z której zaczęliśmy, gdzie temperatura w lecie no w zasadzie nie wzrasta więcej niż 25 stopni, nie? No, u nas w Polsce wzrasta 30, 35, 36 stopni nawet, nie?
Mhm.
W Ushuaii nie będzie aż tyle, nie dojdzie do 30. 25 to już jest dużo, nie? Więc to jest zimniejszy trochę klimat niż u nas. No a z kolei jak pójdziemy jeszcze jesteśmy w Patagonii, pojedziemy do Neuquén czy Rio Negro, północna Patagonia, no to mamy lata w lecie temperatury rzędu 40 kilka. Zwłaszcza na stepie, gdy ten step się nagrzewa, zwłaszcza jak jest jakaś gliniasta taka ziemia, to się nagrzewa w cholerę jasną. No, idąc dalej w górę, trafimy na temperatury właściwie w miarę wysokie przez cały rok. Te zimy, które no może być jakiś przymrozek raz w roku, w dwa w zimie, znaczy w nocy mam, nie, że tam do zera spadnie, ale potem w ciągu dnia już znowu do 15 czy 20 w zimie.
Mhm.
Nie? W lecie temperatury w Chaco czy Formosie to są takie najbardziej północne prowincje, już na granicy z Paragwajem, no to do 50 odczuwalna, powyżej 50 nawet może być, nie? Odczuwalna. Zwłaszcza tam bardziej na wschód, gdzie jest wilgotno.
To jest w ogóle rzeczywiście niesamowite teraz, jak powiedziałeś, od Portugalii do Białorusi, to wyobraziłam sobie skalę, bo rzeczywiście z perspektywy Europy nam się to, znaczy jedno państwo taka właściwie co wspólnego, znaczy pewnie coś ma wspólnego, ale poniekąd co ma wspólnego właśnie ziemia ogniska z Buenos Aires na przykład.
Tak. No jeśli chodzi o powierzchnię, akurat to ostatnio sprawdzałem. Powierzchnia Argentyny to by był, tylko Argentyny to jest jakieś 3/4 w Unii Europejskiej całej. Nie?
Na ile daleko z Buenos Aires trzeba jechać, żeby zobaczyć taką bliższą twojemu sercu Argentynę? Czy wystarczy wyjechać z miasta, czy to jednak musi być jakiś...
Nie, no ja wiem, 100 kilometrów się wyjedzie, już jest spokojniej. 60. 60 to jest, 60 kilometrów to są obrzeża, to są przedmieścia i potem zaczyna się inny świat trochę, nie? Buenos Aires jest gigantyczne, absolutnie gigantyczne, jeżeli policzymy jakby całą metropolię, nie?
Czyli to centrum administracyjne i wszystko, co jest dookoła, co tak naprawdę zlało się w jedno wielkie miasto, które ma ponad 10 milionów mieszkańców. Znaczy, to jest absurd jakiś, że w kraju tak, o którym mówiliśmy przed chwilą, nie? Od Białorusi do Portugalii, w kraju, który jest tak gigantyczny, że mamy praktycznie 1/3 populacji, troszkę mniej niż 1/3 populacji skoncentrowaną w jednym miejscu. Strasznie dziwne.
No, powiedziałeś coś takiego, że tam na południu Ziemi Ognistej tak mamy jedną osobę na kilometr, tak? Kwadrat.
W Santa Cruz.
W Santa Cruz, tak.
Jedna osoba na kilometr kwadratowy, tak.
To jeśli mówimy tutaj o 10 milionach, no to jest zupełnie inna skala.
Skoncentrowany w jednym miejscu. No coś strasznego w Buenos Aires.
O, tak. Mhm.
<laughs>
A powiedz, czy na ile Buenos Aires to jest Argentyna, czy to jest takie właśnie miasto międzynarodowe, w którym jest już mało rdzennej kultury argentyńskiej?
Tu wchodzimy na bardzo drażliwy temat. Nie no, nie jest.
Chodzi mi o to, czy to jest takie miasto multikulturowe, tak jak powiedziałeś o pewnym państwie składającym z wielkich miast, czyli powiedzmy, czy właśnie, czy to jest takie miasto, gdzie znajdziesz wszystko, czy ono jednak jest argentyńskie, ma coś takiego, co ma argentyńskiego.
Tak. Nie no jest argentyńskie. Czy jest porteño, jest swoje, ma swoją charakterystykę, ma swój slang, ma swoje jakieś tam miejsca i tak dalej, nie? Natomiast jeśli pytamy o kulturę argentyńską, jak powiedziałaś to z kulturą argentyńską, <laughs> to mi się lampka zapaliła, bo Argentyna jest trochę takim zlepkiem, nie?
Mhm. Mhm.
Państwem, no ja mówię imperialnym w tym sensie, że terytorium dzisiejszej Argentyny w większej części zostało podbite niedawno. Niedawno mówię 80, 100, 150 lat temu, stosunkowo niedawno. Więc, bo czasem jest właśnie to pytanie, czy na przykład w Paragwaju, ktoś kiedyś pytał, czy w Paragwaju czuć wpływ argentyńskiej kultury? Argentyńskiej kultury, czyli czego? Znaczy nie istnieje. I odwrotnie, jest dokładnie odwrotnie. To w północnej Argentynie, w północno-wschodniej Argentynie czuć wpływ Paragwaju. To w północno-zachodniej Argentynie czuć wpływ Boliwii. To w zachodniej Argentynie czuć wpływ Chile. Wpływ Argentyny, to co jest taką argentyńską kulturą, to jest właśnie może rzeczywiście ta kultura miejska, może to tango, z tym, że to tango to jest właśnie znowu, to jest nawet nie tyle kultura miejska, to kultura z Buenos Aires, z bardzo konkretnej dzielnicy. Natomiast nie jest to coś, z czym by się identyfikowali Argentyńczycy, nawet z dużych miast, ale z innych regionów, nie?
Czyli co jest tożsamością taką kulturalną argentyńską?
A, widzisz? To jest, oni nie wiedzą, ja też nie wiem, nikt tego nie wie. Oni szukają tego, to jest temat ważny, który no, z którym jest związane dużo konfliktów politycznych współczesnych, na przykład teraz dokładnie, jest cała batalia kulturowa na temat tego, co powinno być tym trzonem tożsamości, nie?
Mhm.
Czasami się próbuje się znaleźć to w wojnie o Falklandy Malwiny, nie? Jako taki czynnik jednoczący, wspólny wróg Wielka Brytania.
No tak, ale budowanie na konflikcie to nie jest chyba najbardziej przyszłościowe.
Tak, tylko dokładnie, tylko jak potem, tylko jak popatrzysz, to na czym budujemy? Znaczy, jeżeli mówiliśmy przed chwilą o Mapuczach, nie? Co wspólnego, gdzie znaleźć jedność między Mapuczem z tych Andów, którego przed chwilą podbili i on jeszcze pamięta, bo mu dziadek opowiadał? Co ma wspólnego z tym, który mieszka w Buenos Aires na przykład i był tym, który jest z rodziny generałów, <laughs> którzy tam jeździli ich podbijać. Jak to połączyć, te dwie rzeczy, nie? Więc trzeba jakby wyjść, jakby tak sobie może myślą ci, którzy jakby robią ten projekt tożsamościowy, że trzeba wyjść poza związki między tymi dwoma ludźmi i poszukać czegoś trzeciego. Na przykład wspólnego wroga. <laughs> I wtedy powiemy, wy jesteście Argentyńczykami, bo się sprzeciwiacie tym tamtym z zewnątrz.
Ale powiedz, kiedy ktoś jest z Argentyny, zapytasz go, to on powie, że on jest Argentyńczykiem, czy on będzie się odwoływał do jakiejś swojej takiej tożsamości lokalnej?
No to będzie zależało, kogo spytamy zdecydowanie. Nie? Na pewno wielu powie, że Argentyńczyków, na pewno wielu będzie miało wątpliwości. Będą tacy, którzy się odwołają do swojej tożsamości etnicznej. Mogą być tacy, którzy się odwołają do swojej tożsamości regionalnej, na przykład patagońskiej, albo Santiago del Estero. To jest taka dość anonimowa, zupełnie nieturystyczna <laughs> zupełnie okolica, ale gdzie tożsamość regionalna jest bardzo silna.
Okolica.
Santiago del Estero, tam zresztą rodzi się, o, właśnie, bo popełniłem pewną niesprawiedliwość. Jeśli powiedzielibyśmy o takiej muzyce argentyńskiej rzeczywiście miejscowej, to by była chacarera. Właśnie nie tango, tylko chacarera. No i chacarera jest Santiago del Estero. No i tam jest taki zakątek, takie serce, ale bardzo regionalne, nie? Znowu, jeżeli zapytamy kogoś z Buenos Aires, może niekoniecznie powiem.
A gdzie to jest? Gdzie to, w którym jeśli na mapie byśmy wskazali na mapie, to w którym miejscu to jest?
To jest północny zachód, ale nie w górach, bo północny zachód, ten znany, to jest Salta, gdzie też często się jeździ, czy obok jest Jujuy i Tucumán, to są takie w miarę znane. Natomiast dalej w kierunku stepu, bo dalej, cały czas mamy tą strukturę góry, step, morze, nie? Dalej w kierunku stepu jest Santiago del Estero. Płaskie, suche, gorąco, uś, jak tam gorąco, tam to jest gorąco dopiero. <laughs> Jest tam taka miejscowość, która się nazywa Monte Quemado, co znaczy spalony las, prawda? No to sobie można wymyślić, można sobie wyobrazić, jak tam jest ciepło. A i obok jest Pampa del Infierno, czyli pampa, czy nie wiem, łąka, równina, piekielna równina, Pampa del Infierno.
Piekielne. Piekielne. Czyli ciepło jest tam. Jest ciepło i sucho.
Dobrze, to jednak zachęcamy. Zachęcasz do podróżowania, tylko że żeby jak najszybciej wyjechać z Buenos Aires i jechać gdzieś dalej.
No jak ktoś lubi miasta bardzo, to ja mówię, to jest moja subiektywne spojrzenie. Ja tu też przyjechałem dzisiaj do Warszawy i jutro wyjeżdżam.
<laughs> Która mimo, że to bez porównania do liczebności Buenos Aires.
Tak jest.
Dziękuję bardzo. Kraje i obyczaje, Monika Stachura.
Dziękuję również.
Materiał sponsorowany przez Biuro Turystyki ZNP Logos Tour, które oferuje wyjazdy kulturowo-poznawcze na 7 kontynentów, spełniając marzenia o poznawaniu świata. Wyjątkowy standard, indywidualne podejście oraz unikalne atrakcje sprawiają, że egzotyczna przygoda jest na wyciągnięcie ręki. Więcej informacji na logostour.pl.